Minecraft, сука, это моя жизнь, блядь!
Otóż nie.
Minecraft!
Powrót najlepszej serii na polskim YouTubie, w której nikt nie wie, o co chodzi, za 3, 2, 1. Dobra, na początku szybkie błędy. Czemu te gówno cały czas mi wyskakuje? Bo w nie klikasz. Kiedy VPLAY? Nigdy. Nie no, teraz. Czy jesteś psem? Ale że do królika? A nie, jednak nie. Adam Play Games, mam dla ciebie wyzwanie. Odinstaluj Fortnite, cheatowanie albo unsub. Wiesz, co robić. Dobra, lecimy z wyzwaniami. Zrób pranka. Już to widzę. Na prank me? Strona, gdzie robisz kawały telefoniczne. Beka! Jako że jestem youtuberem i nie mam kolegów, strolujemy sobie jakąś babę z OLX-a. Kupię od pana kotka w dobrej cenie? Tak, to jest to! OLX. Wpisujemy sobie kod i strolujemy sobie kota brytyjskiego, rodowód. Tak wygląda rozmowa. Witam, dodzwoniłem się do coś tam, coś tam. Widziałem pana kota i jest naprawdę śliczny. 50 zł, a on kosztuje 1700. W takim razie 3, 2, 1. Dzwonimy, dryń, dryń. <laughs> Rozmowa trwa. Halo, dzień dobry, chciałbym kupić kota za 1700 za tylko 100 zł. Odsłuchaj.
Witam.
Halo, słucham?
Widziałem pana kota i naprawdę jest śliczny. Chciałbym go odkupić. Oferuję 5 dyszek od ręki.
<laughs> Ej, a czemu ucięło w połowie? Mówiłem, że ta strona jest do dupy. Co robi królik? Co porabiasz? Zagraj Fortnite. Dobra, dobra, pogramy w Fortnite'a, ale na telefonie. Dobra, jestem. Bez przedłużania lecimy. Fortnite. Tak serio, nawet nie wiedziałem, że jest. Pewnie grafika na tym telefonie to jak za czasów kamienia łupanego będzie. Dwie walone godziny później. No w końcu.
Hello.
Ej, ale grafika nie jest taka zła. Ale na początku to zmieniamy sobie na pary, żeby komuś uprzykrzyć życie.
Ale beka.
Dobra, dobra Halina, zapinaj pasy, lecimy tym autobusem. A nie, to jest TV Gamer. W ogóle nie wiem, gdzie jest dźwięk, sorry. Ale ciekawe, czy będę grał z gościami z komputerów. Znaczy, którzy grają na Q. Pięknie, mamy pierwszą broń, to jest MP4 chyba. MP4, to jest M4. Halina, co tak wolno kopie? Bez głosu to się pewnie beznadziejnie ogląda. Strzelę gola, patrzcie to. Pięknie, gol, yeah! No, dawaj, dawaj. <laughs> A to co to za jakieś sterowce? Ile montujesz swoje filmy? 5 lat świetlnych. Co? Rok temu miałeś lepsze filmy. Zgodzę się, widać, że na hajs leci. Dobra chłopaki, pora na mnie. Z balkonia. Wyrzuć to oboka do śmietnika.
Dlaczego hejtujesz Maltiego? Ale ja nie hejtuję Maltiego. Ale i tak JM.
Nie wiem, albo mi net nie działa. Albo mi net nie działa, albo nie wiem. Ale masakra jest. Dorośli przyjacielu.
Wait, co?
Dorośli przyjacielu.
Jakie to jest nieśmieszne. Ale że moje filmiki. <laughs>
Zagraj na nowej edycji Arivi Challenge.
To żeby w końcu film był śmieszny, spróbuj się nie zaśmiać! Challenge! Jeszcze się nie śmiejesz? No dalej, śmiej się, dalej, dalej, co, co, co? Smutasie, dalej, śmiej się, co, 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 co? Beka! Fortnite'a do końca trzeba zagrać. Dziwne, że jeszcze ten oponent, znaczy mój kolega z drużyny żyje. Zostawiłem go samego, forever alone. Drewno. Otwieraj to ladacznico. O. O, skrzynka do góry. Ale te budowanie tutaj jest ciemiężne, naprawdę. Co w środku? Noż jaki poś? Dobre te itemki jak tak spierda.
Nie przeklinaj.
Nie słychać tego Fortnite'a w ogóle, że wycisza mi go. I wiem, że coś się dzieje, ale no nie wiem. Dalej wchodź ty gruba.
Nie wyzywaj.
No ja nie wiem po co jej te łapska, no. A to co to jest? Mi to wygląda na fidget spin. Ciekawe co się stanie. Oh boy! Wylądujmy komuś na głowie, ty. W kolejnym odcinku możemy zrobić challenge, żeby na przykład kogoś zabić w tej gierce. Nie ma sensu chyba zbierać w ogóle itemów. Tam byli goście, ja tam pójdę może. A co my tu mamy? Kładzik, czy co to jest? Ale się zacina ta gierka. Zobaczcie, co jest przede mną. Co to jest? Ja już totalnie nie wiem, co się z tą gierką <laughs> dzieje, bo... Idź pan z tą gierką.